Kurwa. Nie, tremy mam. Pierwszy raz nagrywam audiologa. Witam, jestem Haszysz, albo jak kto woli Dominik. Chociaż Haszysz i Dominik to są dwie różne osobowości. Niby jedno ciało, jeden głos, ale dwie różne osobowości. Dobra. A przechodząc dalej. Jestem z sierpnia dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Jest, mieszkam niedaleko od Ciechocinka w małej wsi o nazwie Stawki. No, w Polsce jest jedenaście takich wsi, więc dla zawężenia poszukiwań pod Ciechocinkiem taka mała. Tak, yy, głównymi moimi seriami są F P S-y, to znaczy jak dotąd. Minecraft może będzie, chociaż yy, są małe niedogodności na tym, yy, z tym związane. Poza tym dla mnie to jest trochę zbyt komercyjne i nie chcę się wybić z powodu Minecraftu. Tak, yy, więc co dalej? Yy, to znaczy do Minecrafta ja nic nie mam. Minecraft jest zajebisty, ten, yy, lubię jak ktoś nagrywa, nie? Minecrafta, ja go oglądam, lubię takie rzeczy. Tylko sam to tak nie za bardzo ten, co nagrywam. To znaczy samemu tak niespecjalnie bym e, mógł. No. Moimi seriami jest America's Secret Operations, gdzie na hardzie przechodzę to w półtorej godziny. Tak samo druga seria Najemnicy. Taki sam poziom, taki sam czas mniej więcej. Necronomicon było. Um, Gothic jedynka, to znaczy e, na razie jest zawieszony chwilowo, ponieważ e, co chwilę ktoś mi wchodzi do pokoju. Tak jak już nie wiem, e, klątwa Gothica to jest. Wchodzi ktoś do pokoju, jak ja to nagrywam. Tak, i teraz nagrywam Far Cry dwa. Trójka jeszcze mi nie wpadła w łapę, a zacząłem przed premierą Far Cry trzy nagrywać dwójkę, więc skończę dwójkę, wpadnie mi w łapę trójka, będę nagrywał trójkę. A i przepraszam, że nie, nie potrafię mówić y, krótko zwięźle na temat, bo ja już taki jestem, że gadam, gadam i gadam. Tak i często mi się słowotok włącza. To tak jakby Amerykaninowi zamiast y, pozwolić zjeść pół kilo schabowego, dwa kilogramy hamburgerów i popić to pięcioma litrami coli na śniadanie, to dać mu do zjedzenia na cały dzień dwa pomidory. Tak. No, bo po większości no to ja we wszystkim improwizuję, tak jak tutaj teraz. Chociaż nie. E, kilka rzeczy tam mam zapisanych. To, to tak samo jak nazwy po kolei e, tych wszystkich gier.
Ale ja to kurwa długo nagrywam. Już trzecia minuta. Dobra, postaram się szybciej. Pierwszy odcinek był dwudziestego pierwszego maja yy, wrzucony. Chwilowo było takie jakieś dwa miesiące przerwy ten, yy, w pewnym momencie pomiędzy odcinkami, ponieważ było to spowodowane nagłym wyjazdem. Teraz są w... trochę rzadko yy, te filmy, spowodowane jest to nauką. Jestem w czwartej klasie technikum elektrycznego, więc w tym roku matura, wiadomo, trzeba się uczyć, nauczyciele cisną, a ja tą maturę chciałbym zdać. Poza tym jeszcze są, muszę obronić tytuł technika, więc też. Eee, co jeszcze tutaj? Dobra. Eee, niektórzy uważają, że chcieliby mieć sto tysięcy widzów. Ja to chciałbym mieć nawet setkę widzów. Dla mnie to jest yy, równie wielkie, ten, równie, równie wielkie nie, nie odkrycie. Jakby to powiedzieć, kurde. Jak, często może tak się zdarzyć, że słowo mi ucieknie. Nie, ale to jest równie ważne, nie? sto tysięcy widzów jak setka widzów. Każdy widz jest dla mnie fajny. Chyba że to jest typowy gimbus. To wtedy nie. To wtedy jest tak, tyczy, tyczy, tyczy. Takie, takie pół milimetra mniej ważny. Tak. Eee, a teraz będzie coś o mnie, więc to było na tyle na temat kanału. Teraz o mnie. Nie jestem humanistą, ale raczej ścisłowcem. Bez niczego ten, sam sobie, sam się uczę całek. No, całki. Takie na studiach takie są dziwne, takie, takie e, e, post, ten, postawione do pionu S i takie spłaszczone trochę z boków. Także wydłużone w górę, nie? Takie całki, takie to dziwne trochę jest. Ale ogarniam. To nawet trudne nie jest. Ogólnie czym się interesuję? Mm, fantastyką. E, moją pasją są smoki, więc gdyby ktoś chciał o tym porozmawiać, chętnie e, wejdę te. Możemy na Skype wejść, pogadamy, czy coś, nie wiem. E, bardzo lubię czytać książki. Też jeśli mam jakąś dłuższą wolną chwilę, to biorę się za książkę. Mm, co tam jeszcze? Hmm, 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 hmm. Dlaczego audiolog to jest? Ten, nie nagrywam wideobloga, ponieważ moja ka- kamerka ten, taka, e, jest taka gówniana, wiecie, cztery megapiksele, czyli cztery piksele takie gigantycznych rozmiarów, nie? Także jakby gdyby cztery kwadraczyki byście oglądali, tak. E, poza tym interesuję się anime, bardzo lubię je oglądać. Moimi ulubionymi jest e, Full Metal Alchemist, e, obecnie oglądam One Piece. Mm, sam rysuję mangę.
I co jeszcze by tutaj powiedzieć? Hmm. Bo tak. A, a propos te e, anime i tych, tych. E, gdyby ktoś się tym interesował, tutaj będzie adnotacja. Puf, jest adnotacja e, do kanału, gdzie tam byście chcieli go e, obejrzeć. Ale przedłużam. To będzie najdłuższy, najdłuższa wideo odpowiedź, audio odpowiedź dla Patryka. Pozdrawiam. No i to by było właściwie na tyle. Dziękuję i do zobaczenia.